Witajcie na kanale PolishRepo. Słuchajcie, dzisiaj zabieram was prosto do serca Minneapolis. To miasto znowu jest na ustach wszystkich, po kolejnej tragedii. Postaramy się zrozumieć, dlaczego jego historia jest tak burzliwa i czemu te najnowsze wydarzenia wywołały aż taką lawinę. Okej, oto nasz plan na dziś. Zaczniemy od tego, co wydarzyło się teraz, w Minneapolis. Potem cofniemy się w czasie, żeby zobaczyć, dlaczego to miasto od dawna jest na krawędzi. Przyjrzymy się tej iskrze, która kiedyś zapaliła dosłownie cały świat, przeanalizujemy lata niepokojów i, no właśnie, kontrowersje wokół obecnego śledztwa. A na koniec zastanowimy się, co to wszystko oznacza na przyszłość. Dobrze, zaczynamy od wydarzeń z ostatnich dni, które ponownie wstrząsnęły miastem. To śmiertelne starcie obudziło stare demony w i tak już niesamowicie napiętym Minneapolis. Przenieśmy się myślami do Minneapolis, do ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. To właśnie ta data, ten konkretny dzień, stał się punktem zapalnym dla całej tej nowej, tragicznej historii. A więc co się stało? W centrum tych wydarzeń jest Renee Good, trzydziestosiedmioletnia kobieta, która zginęła od kuli podczas konfrontacji. I tu pojawia się kluczowy element. Strzelał agent federalny z agencji ICE. To momentalnie skomplikowało całą sprawę i, jak można się było spodziewać, wywołało natychmiastową falę protestów w całym mieście. Ale uwaga, to wszystko nie wydarzyło się w próżni. Żeby naprawdę zrozumieć, dlaczego miasto wybuchło jak beczka prochu, musimy spojrzeć na głębokie, niezabliźnione rany, które Minneapolis nosi od lat. No właśnie, tu pojawia się pytanie, dlaczego akurat to miasto jest tak naładowane emocjami? Dlaczego jedno tragiczne zdarzenie wystarczy, żeby na ulicach zapanował chaos? Odpowiedź, moi drodzy, leży w nie tak odległej przeszłości. Musimy cofnąć się do roku dwa tysiące dwudziestego, do wydarzenia, które nie tylko wstrząsnęło Minneapolis do głębi, ale którego echa odbiły się na całym świecie, zmieniając to miasto na zawsze. Wszystko zaczęło się od jednego nazwiska, które dziś zna cały świat. George Floyd. Jego śmierć z rąk policjanta z Minneapolis stała się globalnym symbolem i tragicznym katalizatorem walki z brutalnością policji. I zobaczcie tylko, jak błyskawicznie sytuacja wymknęła się spod kontroli. Zaczęło się od pokojowego protestu dwudziestego szóstego maja, a w ciągu, no, dosłownie kilku dni miasto pogrążyło się w chaosie. Mówimy o zamieszkach, podpaleniach. Było tak źle, że do akcji musiała wkroczyć Gwardia Narodowa. A skala zniszczeń? Ta liczba mówi sama za siebie. Ponad pół miliarda dolarów strat. To jest po prostu niewyobrażalna kwota, która pokazuje ogrom tego, co się wtedy wydarzyło. Niestety, wydarzenia z dwa tysiące dwudziestego roku nie były końcem tej historii. Były raczej tragicznym początkiem. W kolejnych latach w Minneapolis zaczął się powtarzać niezwykle bolesny cykl tragedii i protestów. Mamy rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Miasto wciąż żyje procesem w sprawie George'a Floyda, gdy dochodzi do kolejnej tragedii. Daunte Wright ginie podczas kontroli drogowej.
I znowu to samo. Ulice na nowo stanęły w ogniu. I gdy wydawało się, że gorzej być nie może, nadszedł rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Tym razem ofiarą był Amir Locke, zabity podczas policyjnego nalotu. Każde z tych wydarzeń tylko pogłębiało poczucie, że system po prostu zawodzi.
I tak właśnie krok po kroku wykrystalizował się ten tragiczny schemat. Zaczyna się od śmierci z rąk funkcjonariuszy, potem jest reakcja, masowe protesty, następnie pojawiają się żądania sprawiedliwości. Ale ostatecznie napięcie nigdy tak naprawdę nie opada. Po prostu czeka na kolejną iskrę.
I właśnie ten ogromny bagaż nieufności przenosi nas z powrotem do teraźniejszości, do sprawy Renee Good. Bo tym razem kontrowersje nie dotyczą tylko samego zdarzenia, ale też tego, kto właściwie prowadzi dochodzenie.
Mamy tu do czynienia z prawdziwym starciem tytanów. Z jednej strony lokalni śledczy, czyli B C A, którzy standardowo zajmują się takimi sprawami w Minnesocie, a z drugiej na scenę wkracza F B I, bo przecież zamieszany jest agent federalny. I tu zaczyna się cały problem.
Początkowo plan był prosty – wspólne śledztwo, ale nagle F B I podjęło decyzję o przejęciu całkowitej kontroli. Ten cytat szefa B C A mówi wszystko. Jego ludzie zostali po prostu odcięci od jakichkolwiek dowodów w tej sprawie.
Efekt? Stanowiszcze śledcze, nie mając wyboru, musieli niechętnie wycofać się ze sprawy. A teraz wyobraźmy sobie, jak to wygląda dla społeczności, która i tak już nikomu nie ufa. Wygląda to tak, jakby ktoś zabrał dochodzenie spod lokalnej kontroli i zamknął je za federalnymi drzwiami.
To wszystko prowadzi nas do absolutnie kluczowego pytania o przyszłość. Minneapolis po raz kolejny stoi na rozdrożu, a atmosfera jest chyba bardziej gęsta i napięta niż kiedykolwiek wcześniej.
Zobaczmy, z czego składa się ta idealna burza. Mamy miasto z głębokimi, wciąż krwawiącymi ranami. Mamy społeczność w żałobie po stracie kolejnej osoby. Mamy śledztwo, które kwestionują same władze stanowe. A wszystko to dzieje się na fundamencie totalnego braku zaufania. To jest przepis na katastrofę.
Wszystkie te elementy składają się na jedno potężne pytanie, które unosi się nad całym miastem. Czy ten cykl w ogóle da się kiedykolwiek przerwać?
To jest pytanie, które powraca jak bumerang. Mieszkańcy, liderzy, wszyscy desperacko szukają odpowiedzi. Czy wystarczą kolejne reformy i obietnice? A może problem leży o wiele, wiele głębiej, w samych fundamentach relacji między społecznością a tymi, którzy mają ją chronić?
Odpowiedź na to pytanie zadecyduje o całej przyszłości Minneapolis. Czy miasto znajdzie w sobie siłę, by wyrwać się z tego błędnego koła, czy jest skazane na wieczne powtarzanie tych samych tragedii? To wszystko w dzisiejszej analizie. Aby zobaczyć więcej takich materiałów, śledźcie kanał PolishRepo.